Witam, zapewne nieraz mieliście problem z komputerem, którego wiatraki wyły od razu po włączeniu. Możliwe, że też mieliście pomysł, jak to zrobić, żeby chodziły ciszej, np. przesmarować wiatrak, czy wymienić na cichszy. Dzisiaj przedstawię Wam sposób na wyciszenie komputera. Zapraszam. Jest to prosty regulator obrotów wiatraka i działa na takiej zasadzie. Po włączeniu zasilania tranzystor jest zatkany, w związku z czym nie przewodzi. Gdy wzrośnie temperatura na termistorze, to jego rezystancja się zmniejsza, w związku z czym zaczyna płynąć prąd z tranzystora na wiatrak i on zaczyna się wtedy kręcić. Tak. A potencjometr służy do ustawienia progu załączenia się tranzystora. Tak, teraz jak widać, potencjometr jest tak ustawiony, że wiatrak w ogóle się nie kręci. Możemy go ustawić tak, że przy włączeniu komputera wiatrak będzie się kręcił wolno, ale nie będzie go słychać. I tak, należy pamiętać, że termistor musi być ustawiony w źródle ciepła, na przykład w żeberkach radiatora. I tutaj też musimy pamiętać, żeby zaizolować wyjścia termistora, żeby nie zrobiły zwarcia. Dobra, zatem ustawiamy taką minimalną wartość, taką ilość obrotów wiatraka. Ok, wiatrak już jak widać zaczyna się kręcić. Teraz jak ogrzejemy termistor, to ten wiatrak zacznie się kręcić jeszcze szybciej. No, już słychać, jak zwiększa obroty. Nawet widać po płomieniu, że już zaczął falować. Ok, w tym momencie jak termistor jest już nagrzany, to wiatrak będzie się kręcił tak długo, dopóki się on nie wychłodzi. A jak już się wychłodzi, to znowu będzie się kręcił z taką prędkością, jaka jest ustawiona na potencjometrze. No tak, i w taki sposób działa ten prosty regulator obrotów wiatraka. Dziękuję za uwagę, zapraszam do odwiedzenia kanału na YouTubie oraz zajrzenia na stronę feriar-lab.blogspot.com. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.